Kiedy wyszli z rudery Matama, to ujrzeli zaćpanego gościa, który biegnie w ich kierunku. Kiedy dobiegł, to Hrzech ujrzał w nim wykręta białowieskiego. Tego zasranego szamana, który oszukał Hrzecha. Hrzech się uniósł i zaczął krzyczeć na wykręta. Obrażał go jak tylko mógł. I chciał mu wywalić z łysej bani, ale Matam go powstrzymał. Chciał się dowiedzieć, o co tu chodzi. Hrzech natychmiast zaczął mówić, że ten zaćpany jełop oszukał go. Miał mu pomóc, ale tego nie zrobił. Wtedy odezwał się szaman. Mówił, że zaniepokoił się tym, że nie ma długo Hrzecha. Miał tylko przynieść kadzidła, więc sam udał się na dziesiąte piętro, aby zobaczyć, czy naprawdę tam jest. Nie ujrzał Hrzecha, więc pomyślał, że się rozmyślił. Wtedy Matam spytał Hrzecha, skąd zna tego gościa. Hrzech zaczął w skrócie opowiadać o tym, po co był mu on potrzebny oraz dlaczego jest tak na niego wkurzony. Po dziesięciu minutach wszystko stało się jasne. Matam był w szoku. Wykręt natychmiast odpowiedział, że to, czego doświadczył w hotelu, nigdy nie miało miejsca. Szaman nigdy nie doświadczył dziwnych rzeczy w tym miejscu, dlatego był zdziwiony, że widna nie działa. Hrzech nie wiedział, co powiedzieć. Matam przeszedł do sedna i spytał: po jakiego wała tu przyszedłeś? Szaman natychmiast odpowiedział, że w swoich wizjach zauważył coś, czego nie powinien widzieć. Coś, czego nie da się opisać. Widział, że to coś powoli wysysa energię z tego świata i planuje go zjednoczyć ze swoim. Przyszedł tu dla Hrzecha, aby powiedzieć mu, że jego łysa bania jest w stanie to zniszczyć. Hrzech spytał szamana, jak ich znalazł. Wykręt odpowiedział, że zwykłe czary mary wystarczyło. Szaman przeszedł do sedna. Zjawił się tu, aby Hrzechowi coś pokazać.